Szumi, szumi woda i płynie sobie w dal. Ach, jak przyjemnie, radosny płynie śpiew, że szumi, szumi woda i młoda szumi krew. I tak uroczo, tak ochoczo serce bije w takt. Gdy jest pogoda, szumi woda, tak na mało brak do szczęścia. Ach, jak przyjemnie kołysać się wśród fal, gdy szumi, szumi woda i płynie sobie w dal. Ach, jak przyjemnie kołysać się wśród fal, gdy szumi, szumi woda i płynie sobie w dal. Ach, jak przyjemnie, radosny płynie śpiew, że szumi, szumi woda i młoda szumi krew. I tak uroczo, tak ochoczo serce bije w takt, gdy jest pogoda, szumi woda, tak na mało brak do szczęścia. Ach, jak przyjemnie kołysać się wśród fal, gdy szumi, szumi woda i płynie sobie w dal.
Jak można się nudzić, jak można marudzić, że świat jest smutny, że jest źle, nie rozumiem, nie.
Jak można faktycznie na świecie jest ślicznie. Niech ten, co gdera, przyjdzie tu, a ja powiem mu tak.
Ach, jak przyjemnie kołysać się wśród fal, gdy szumi, szumi woda i płynie sobie w dal. Ach, jak przyjemnie, radosny płynie śpiew, że szumi, szumi woda i młoda szumi krew. I tak uroczo, tak ochoczo serce bije w takt, gdy jest pogoda, szumi woda, tak na mało brak do szczęścia. Ach, jak przyjemnie kołysać się wśród fal, gdy szumi, szumi woda i płynie sobie w dal. Ach, jak przyjemnie kołysać się wśród fal, gdy szumi, szumi woda i płynie sobie w dal. Ach, jak przyjemnie, radosny płynie śpiew, że szumi, szumi woda
Bo, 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 bo.
i tak uroczo, tak ochoczo serce bije w takt, gdy jest pogoda, szumi woda, tak na mało brak do szczęścia.
Co to za jazda? Uważać tam!
Niech pan lepiej uważa i nie tarasuje drogi.
O, przepraszam.
Tu nie wolno się zatrzymywać! To jest teren szkoły, obcym wstęp wzbroniony.
Obcym? No to mogę się przedstawić.
Co to ma znaczyć? Niech pan puści! To nasza woda, niech pan puści, no to pan...
Ojej, jak groźnie.
No, niech pan puści! Niech pan... Proszę puścić!
Niech pan ucieka.
<laughs>